Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Przepraszam, że tak długo do Was się nie odzywałam. Miałam troszeczkę swoich spraw do pozałatwiania. Pomagałam również Emilowi na budowie. W domu trzeba było też porobić, no i nie tylko, bo poza domem również, mówię, musiałam kilka rzeczy ogarnąć. Ale chciałam wrócić tutaj szybciutko do ostatniego mojego filmu, a ostatnim moim filmem był koszty życia i ile wydaję na życie, tak? No i oczywiście tam pisaliście mi, dzięki w ogóle za odpowiedzi. Pisaliście mi również, ile wy płacicie, jak u Was podeszły koszta życia, czy tam koszty bardziej podawaliście mi, jak u Was podeszły koszty za mieszkanie, tak? Także dzięki za informację. Widzę, że różnie to jest. Tutaj w Polsce właśnie tak jak słyszę to, tak jak czytałam, to praktycznie jest porównywalne. No wiadomo, w różnych miastach też inaczej. Za granicą też pisaliście, ile Was wzrosło, także no, czyli wszędzie, wszędzie wzrost cen. Oczywiście za granicą ceny są, jeśli tutaj przeliczać, no to bardzo duże, tak? No bo wiadomo, po przeliczeniu to Wam niektórym, właśnie, bo to nie wszystkim, ale niektórym, którzy mi tam odpowiedzi udzielili, wzrosły i to sporo. Mówiłam Wam, aha, jeszcze tam w ostatnim filmiku właśnie o gazie. My mamy tutaj gaz, ja używam tylko kuchenki na gaz, resztę wszystko mamy tak, wodę mamy wliczoną w czynszu i jak Wam właśnie wcześniej wspominałam, nasz czynsz wynosi 1130 już po tej podwyżce. W tym jest woda. Woda, śmieci, no wiadomo, no takie podstawy jak w mieszkaniu po prostu. A co, jeśli chodzi o gaz, no to używam tylko kuchenki, ale kuchenkę nawet nie piekarnik, bo piekarnik jest elektryczny, a kuchenka jest gazowa. Więc ktoś mi wspomniał, że no jak możesz zapłacić za rok z góry, jeśli wiesz o tym, znaczy skąd mam wiedzieć, ile będę musiała zapłacić, ile zużyję tego gazu, tak? Ja płacę szacunkowo, ponieważ oni obliczają, tak, ile mniej więcej zużyłam w ciągu roku, no i na przykład na następny rok albo mam wzrost, jeśli użyłam więcej i płacę więcej co drugi miesiąc, albo po prostu płacę mniej, bo na przykład mniej zużyłam. Dostałam właśnie rachunek, bo właśnie Wam powiedziałam, że nieraz płacę z góry za rok, teraz nie płacę, teraz będę płaciła co drugi miesiąc. No i tutaj, żeby tak tylko zerknę, żebyście tutaj widzieli tą kwotę, czyli jest 0 zł. 0 zł dostałam teraz.
Czyli termin płatności miałam na stycznia, na 10 stycznia dokładnie, wyniósł mnie 0 zł, ponieważ nadpłacone miałam gdzieś tam, może troszeczkę ekstra więcej zapłaciłam na ten cały rok i mnie wyszło 0 zł. Następna płatność, oj, spadła mi kartka. <laughs> Następna płatność, oczywiście dostałam taki kwitek, gdzie jest podzielone od razu, już mam wyliczone, ile będę płaciła co drugi miesiąc. Czyli mam rachunek następny będzie już mówię, w marcu, potem maj, lipiec, wrzesień i listopad. Z tego, co tutaj napisali mi, termin płatności, poczekajcie, poczekajcie, bo tutaj sobie... Nie, następny rachunek mam dopiero w maju, czyli mam tak nadpłacone, że jeszcze w marcu też nie będę płacić, dopiero będę płaciła w maju i mam 25 zł 35 groszy, to jest za 2 miesiące, a kolejne, czyli mi wyjdzie, że czyli to było w maju, potem lipiec, wrzesień i listopad będę płaciła 31 zł 37 groszy. Tak to wychodzi, czyli ja mam już tutaj taki kwitek, gdzie ja widzę po prostu, ile muszę zapłacić, dlatego płaciłam z góry. No, także to na tyle. Co do tutaj rachunków, oczywiście Emil, jeśli śledzicie mojego męża, to na swoim kanale podawał, ile kosztuje nas gaz w domu. Tam było, nie chcę Wam skłamać teraz, ponad 600 zł, ale dokładnie teraz już nie powiem. Na jego kanale tam on podawał. Dobra, no to co chciałam Wam przekazać. Ja zaraz się właśnie wybieram do Emila tam zobaczyć. Pracują w dwójkę i pracowali przez cały weekend. Teraz też robią i przez tam chyba jeszcze chyba do środy będą robić i chyba skończą już wszystko, co trzeba. A potem pewnie ja pójdę na budowę znowu i będę pomagać Emilowi, nie wiem, szlifować, ścierać papierem ściernym, jak to tam on będzie pewnie maszyną, ja nasze oczywiście ściany, bo kładzione są gładzie i wiadomo, one były na raz, teraz jest na drugi raz, była góra zrobiona, był u nas kolega, oczywiście też wiadomo, jak był, no to też ja miałam tutaj troszeczkę inne obowiązki.
I tak to wygląda. Borys teraz ma ferie i złapał jakieś przeziębienie. Od piątku po szkole coś go złapało, ale to jest lekkie przeziębienie, tylko katar i gardło. Jeden dzień go bolał, półtora dnia powiedzmy. No <laughs> i puka mi tam. Także, no i trochę katar ma, ale dostaje witaminy i Borysek, no nie pukaj, się odzywa. Dostaje witaminki i jakoś to będzie. Mam nadzieję, że szybko się wykuruje, bo nie planowaliśmy żadnych ferii gdzieś wyjeżdżać, ponieważ ja mówię, no mamy inne rzeczy do robienia, jest dom. Dom przede wszystkim teraz jest priorytet. Z domem, budową są wzloty, są upadki, jest euforia, <laughs> jest potem, naprawdę, no tyle emocji z tym związane są, tyle emocji jest związanych z budową domu, z tym wszystkim, że czasami mówię, mam wszystkiego dość i nie wiem, po co w ogóle się budowaliśmy, mogliśmy wziąć mieszkanie większe, po prostu, no bo wiadomo, dwa pokoje to jest jednak troszeczkę mało, ale mogliśmy wziąć i mieć głowę spokojną, nie denerwować się. Potem przychodzą takie momenty, że widzę ten efekt. Borys! Proszę przestać pukać, tak? Przepraszam, bo przecież normalnie aż mówię raz, drugi to nie słyszy. Dobra, już moment. Idę, bo normalnie mnie... To jak chcesz, to proszę przyjść do kuchni i mi to powiedzieć, tak? A nie walisz w ścianę. No, dobra. To właśnie mówię, z tą budową właśnie tak jest. I mówię, bym ja... Aha, widzicie, ja tu poszłam, Borys mnie tutaj wyprowadził z równowagi. <laughs> Także widzieliście na żywo, jak to wygląda u mnie. Jak mnie wyprowadzi, to zaraz gdzieś tam muszę ten głos podnieść. Się śmieję nieraz, że sąsiedzi mnie słyszą, jak krzyczę. <laughs> Dobra. Tak, jeśli widzę jakieś efekty, czyli że idzie praca do przodu, że gołymi oczami widać postęp, to oczywiście gdzieś ta energia przybywa, że damy radę, że będzie dobrze, że to jest nasz dom, robimy to dla siebie, budujemy go dla siebie, wyremontujemy go dla siebie, wszystko tam w środku. Ale oczywiście za chwileczkę przychodzi taki moment, że znowu załamanie. I to nie tylko ja, to również Emil, to się nam w dwójkę udziela, także i jemu, i mi. Borys, zaraz dostaniesz, tak?
Czy ty nagrywasz?
Tak. A ty uderzasz wszystko.
Myślałam, że ty gadasz do kogoś. Ja pierdzielę. Wyłącz tą kamerę.
Muszę wyłączyć na chwilę, bo głodny jest, także zaraz dam mu jeść, no ale wiecie, no po prostu on nie może wytrzymać 5 minut, bo już teraz musi.
To ja normalnie nie wiedziałam, że ty nagrywasz.
No dobrze, Borysek, no to jeśli ja mówię, że zaraz, to nie uderzaj, tak?
No to nie moja wina. Ja nie mam kary, ja nie mam kary.
O, widzicie, takie to <laughs> są nasze tutaj. Zaraz zostaje, że mam klopsy zrobione jeszcze wczoraj była mizeria, a dzisiaj...
No poproszę.
Dobrze, zaraz ci dam klopsa. I jedzonko. Także u nas tak to wygląda, widzicie, no co chwilę coś. No, ale co poza tym, no i między sobą również mamy takie, wiecie, no są nerwy jeden na drugiego, czasami gdzieś tam po prostu parę słów powie, za chwilę już jest tam, dojdziemy do zgody, że już jest okej, że jakoś damy radę, no ale jest, nie wiedziałam, nie spodziewałam się, że mimo tego, że oglądałam różne programy na temat budowy, jak tutaj się związki rozpadają, jak małżeństwa, jak ludzie odchodzą od siebie, ponieważ jest dużo stresu. No i jest ten stres, ale tutaj u nas nic nam nie grozi. <laughs> W tym względzie jesteśmy silni, <clears throat> ale są momenty, że po prostu człowiek by wszystko rzucił i już po prostu sprzedał to. No ale tak, ale jeśli buduję dla siebie, no i już jesteśmy tak daleko, to nie chcę sprzedawać. Nie chcę sprzedawać. No nie, to robię dla siebie. A jak będzie? Nie wiem. Po prostu tutaj Emil też a rozmyśla, raz ma też doła, raz to. Dobra. Także osoby, które budują, wiedzą, jak to jest. Jedni mają lepiej, bo zrobią na przykład raz, dwa i mają zrobione. Nam aż tak bardzo się nie spieszy, chociaż teraz ja już uważam, że jak zaczęliśmy grzać i praktycznie tam są również takie opłaty, to chciałabym jak najszybciej rzeczywiście się przeprowadzić, bo opłacam i tu, i tam. A jednak, no wiadomo, to są też pieniądze, tak? No. Co do moich wydatków, już wcześniej też chciałam powiedzieć, bo tutaj były też ten filmik ostatni właśnie o kosztach życia. Oczywiście mówiliście, że bardzo dużo wydaję, że jestem niegospodarna. Słuchajcie, Kupuję podstawowe rzeczy. Nie rzeczy, które są typowo, że na przykład nie mam kartkę i w tym tygodniu będzie to, to, to i to na obiad i się trzymam listy i więcej nic nie dokupię, bo tak nie robię. Idę do sklepu, ale nie kupuję nic z wyższej półki. To, że masło na przykład kupię, też patrzę, jak jest promocja. Była ostatnio, kupiłam sobie 6 kostek. Mam je w lodówce, sobie wyciągam, jest masło. Oczywiście masło kosztuje 7 zł, już ponad 7, prawie 8, w zależności jakie. Jak jest w promocji, udało mi się tam za niecałe 6 zł kupić. A również inne są też promocje, gdzie można jeszcze wyhaczyć taniej. Oczywiście nie będę teraz jechać do jednego sklepu, do tam gdzieś dalej, bo jest tam promocja, żeby jedno masło kupić, czy tam trzy, bo jest ta promocja. No bo no wsiądę w samochód, paliwo, wszystko to też kosztuje. Także ja mówię, no idę do sklepu, jeśli chcę jakieś owoce, warzywa, czy chipsy. Ja już teraz naprawdę, ja mam pustkę teraz w szafce. Ja powiedziałam, jeśli chodzi o słodkie, powiedziałam, że tak, ograniczamy słodkie. Nie będę kupować nie wiadomo ile. Borys oczywiście chodzi i zagląda. Wiem, że to jest niezdrowe. Oczywiście od czasu do czasu można sobie pozwolić, czy to na chipsy, czy to na coś słodkiego. Ja lubię słodkie, tak jak wcześniej mówiłam. Wiem, nie powinno się tyle jeść. Lepiej wziąć to, zamienić na inny produkt. Dobra, co do jeszcze właśnie mówię, zakupów. Mówię, to nie są zakupy z górnej półki, więc idę i kupuję to, na co mam ochotę i do jedzenia również. U nas, jeśli bym robiła, nie wiem, w tym tygodniu, ok, był makaron, było spaghetti, gdzie ostatnim razem chyba nagrywałam Wam, już nawet nie pamiętam, to wtedy było, nie wiem, czy to było kilka miesięcy temu, to było spaghetti. No i teraz też zrobiłam, także u nas jest bardzo dużo mięsa, praktycznie jesteśmy mięsożerni. Wiem, że też nie powinno się jeść tak dużo mięsa, ale u nas praktycznie na obiad jest codziennie mięso. Ewentualnie raz na jakiś czas jest zupa. Zupę ja z chęcią zjem, Emil niekoniecznie, Borys też ma tylko dwie wybrane i tak sobie właśnie to jemy. Wiadomo, że jeśli bym to zamieniła, nie wiem, na pierogi. U mnie pierogów nie je, ani, znaczy Emil jedynie z owocem, ja mogę i z owocem, i z mięsem, i z kapustą, obojętnie, Borys nie zje ani takich, ani takich. Wiem, że zaraz powiecie, że dziecko powinno jeść to, co rodzice, że tak, kiedyś tak pewnie gdzieś byliśmy wychowani, chociaż jeśli ja nie lubię flaków, to moja mama mi nie wciskała, jak byłam dzieckiem, flaki, żebym siedziała i jadła, tak?
No, chyba że tam jeszcze salcesonu, bo ja resztę wszystko tak naprawdę jem, ale jest kilka rzeczy, których nie lubię i nigdy nie miałam wciskane przez mamę, żebym coś na siłę jadła, tak? I wiele rodzin, wiele rodziców, wiele mam robi też dla swoich pociech osobno jedzenie, ale to już jest kwestia po prostu, jak tam u Was w rodzinie jest, to każdego powinna być indywidualna sprawa. Co jeszcze? Ja tak się rozgadałam, dawno właśnie mówię do Was, nie nagrywałam. Już miałam nagrać w tamtym tygodniu pod koniec, jakoś mówię, że się do Was odezwę, no ale zawsze coś. Jestem w trakcie szukania pracy, rozglądam się, muszę wyjść z tego domu. Po prostu to, że jestem na budowie, to nie zmienia faktu, że nie mogę pracować, tak? Także jestem w trakcie szukania, CV gotowe, powysyłane w kilka dosłownie miejsc. Oczywiście to nie jest jeszcze na ten moment koniec, będę dalej wysyłać, szukać, ponieważ wysyłając CV, i to nie tylko ja Wam powiem, bo rozmawiałam ostatnio z jedną dziewczyną, z drugą dziewczyną, z trzecią koleżanką i zero odzewu. CV wysłane, zero odzewu po prostu. Także zobaczymy, ja się nie poddaję i szukam dalej. Także teraz no zobaczymy, czy w ogóle ktoś się odezwie, czy nie. No ale dobra, to tak na tyle ode mnie, żebyście wiedzieli, co się u mnie działo, dzieje. Chodziłam, mówię, na budowę pomagać. Do tego musiałam kilka tutaj spraw też poogarniać. Miałam zrobić sobie różne badania, ponieważ mówiliście mi, że może coś tam z tarczycą mam, że właśnie ta waga tak skacze też, bo przytyłam, tam było, jak ładnie mi właśnie poszło, że gdzie ja naprawdę nie miałam żadnej diety, tylko po prostu właśnie może więcej ruchu i w ogóle i był moment, że ważyłam tam 8 kg mniej. Teraz te kilogramy przyszły 8, no tak mogę powiedzieć, nie będę Wam mówić, że 7 czy 9, bo to tam mniej więcej, dobra, 8, zrobimy 8 kg, bo tak jakoś jest. I chcę je sobie tam uregulować, dlatego nie chciałabym, znaczy też nie robię żadnych diet, absolutnie nigdy nie miałam diety, ewentualnie zrezygnowałam ze słodkiego, ale to bardzo było dla mnie ciężkie. Teraz, tak jak powiedziałam, szafka jest pusta, I staram się nie zjeść, chociaż jak pójdę na budowę, jest tam ciacho, no to sobie jakieś ciacho wezmę, ale to też nie jest grzech. Dobra, to na tyle ode mnie. Jeszcze raz przepraszam, że tak się nie odzywałam do Was. Mam nadzieję, że już teraz po prostu będę kontynuować. Może coś się tutaj w sprawie pracy, ktoś się odezwie, może będę miała właśnie możliwość Wam pokazania, czy idę na rozmowę, czy gdzie idę, czy... No to jeszcze nie mogę Wam dokładnie powiedzieć, jak to będzie wyglądało, ale będę Was informować. Jeśli nie pokażę, to po prostu poinformuję, że już mam pracę. Na ten moment jeszcze szukam. Dobra, to na tyle ode mnie. Ja uciekam już na budowę, idę się przejść, zobaczyć, jak tam im idzie praca. I to na tyle. Do usłyszenia, do następnego. Pozdrawiam. Dziękuję osobom, które są ze mną, które jeszcze tam siedzą i gdzieś czekają na mój filmik. Ostatnio jeszcze tak szybciutko spotkałam widza. Byłam zaskoczona, bo szłam sobie z Maxem sama tutaj na spacer w koło bloku. No i podjechał. Oczywiście pozdrawiam Ciebie serdecznie. No bo bardzo mi było miło porozmawiać chwilę z Tobą i no i fajnie powiedziałeś, że lubisz słuchać, jak ja prowadzę tutaj mojego vloga, ponieważ bije ode mnie ciepło. Dziękuję Ci bardzo. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!